Księga Jeremiasza, rozdział ósmy. W tym czasie, mówi Pan, wydobędą z ich grobów kości królów Judy, kości ich książąt, kości kapłanów, kości proroków i kości mieszkańców Jerozolimy. I rozrzucą je przed słońcem, przed księżycem i przed całym zastępem nieba, które oni kochali, którym służyli i za którymi szli, których szukali i którym oddawali pokłon. Nie będą zebrane ani pogrzebane, lecz staną się nawozem dla powierzchni ziemi. I cała reszta ocalałych z tego przewrotnego rodu będzie wybierać raczej śmierć niż życie. We wszystkich miejscach, gdzie zostali, kiedy ich wygnałem, mówi pan zastępów. Dlatego powiesz do nich tak, mówi pan zastępów: czy nie powstaje ten, który upadł, czy nie zawraca ten, który zbłądził. Czemu więc odwrócił się ten lud Jerozolimy wiecznym odstępstwem? Trzymają się kłamstwa, nie chcą wrócić. Uważałem i słyszałem, nie mówią właściwie, nikt nie żałuje swojej niegodziwości, mówiąc, cóż uczyniłem. Każdy biegnie swoją drogą jak koń pędzący do bitwy. Nawet bocian na niebiosach zna swoje ustalone pory. Synergolica, Żuraw i Jaskółka przestrzegają czasu swego przylotu, lecz mój lud nie zna sądu Pana. Jakże, możecie mówić, my jesteśmy mądrzy, a prawo Pana jest przy nas. Oto zaprawdę na próżno uczynił je. Daremne jest pióro pisarzy. Mędrcy się zawstydzili. Są przestraszeni i pojmani, oto odrzucają słowo Pana. Jaką więc mają mądrość? Dlatego ich żony dam innym ich pola tym, którzy ich zdobędą, bo od najmniejszego aż do największego wszyscy są oddani chciwości, od proroka aż do kapłana wszyscy działają podstępnie i leczą rany córki mego ludu tylko powierzchownie mówiąc pokój, pokój ale nie ma pokoju czy zawstydzili się, że popełnili obrzydliwość? bynajmniej, wcale się nie zawstydzili ani nie potrafili zrumienić Dlatego upadną wśród tych, co mają upaść. W czasie, gdy ich nawiedzę, upadną, mówi pan. Doszczętnie ich wykorzenię, mówi pan. Nie będzie winogron na winorośli ani żadnych fig na drzewie figowym. Nawet liść opadnie. A to, co im dałem, zostanie im zabrane. Czemu tu siedzimy? Zbierzcie się, wyjdźmy do miast warownych i tam będziemy milczeć. Pan bowiem, nasz Bóg, każe nam milczeć i daje nam do picia wodę żółci, gdyż zgrzeszyliśmy przeciwko Panu. Oczekiwaliśmy pokoju, ale nic dobrego nie przyszło. Czasu uzdrowienia, a oto strach. Oddan słychać parskanie jego koni. Na głos rżenia jego mocarzy zadrżała cała ziemia. Nadciągają, aby pożreć Ziemię i wszystko, co jest na niej, miasto i jego mieszkańców. Oto bowiem poślę na was najbardziej jadowite węże, których nie można zaklinać i będą was kąsać, mówi pan. Moje serce, które miało mnie posilać w smutku, mdleje we mnie. Oto głos krzyku córki mego ludu z dalekiej ziemi. Czy nie ma pana na Syjonie? Czy nie ma na nim Jego Króla? Czemu pobudzili mnie do gniewu swoimi bożkami i obcymi próżnościami? Odpowiada Pan. Przeminęło żniwo, skończyło się lato, a my nie jesteśmy wybawieni. Z powodu rany córki mego ludu jestem ranny, pogrążony w żałobie. Ogarnęło mnie przerażenie. Czy nie ma balsamu w gileadzie? Czy nie ma tam lekarza? Czemu więc nie jest uleczona córka mego ludu?